Hej, cześć, witajcie, z tej strony Pony, tam nowy Hurcio, a to oznacza, że kolejna dawka informacji na temat generacji piątej już tutaj jest i czeka na was, także jeżeli lubicie takie filmy, to strzelcie łapkę w górę, subskrypcję i przechodzimy do filmu. Jakiś czas temu już w zagranicznym czasopiśmie Animation Magazine opublikowano taki krótki wywiad z reżyserem oraz współreżyserem filmu y, nadchodzącego Kucyków, prawda? No i generalnie w nim jest kilka ciekawych rzeczy. Od samego początku tak naprawdę zastanawiamy się na pewno wszyscy, jak wiele z generacji czwartej zostanie przeniesione do generacji piątej. Czy pojawi się Mane Six? Czy pojawią się jakieś inne postacie? Czy w ogóle duch ogólny zostanie zachowany? I tak dalej, i tak dalej. Na część tych pytań znam może troszeczkę odpowiedź i mogę wam je przybliżyć, ale też nie wszystko. Generalnie tak samo jak wy, nie znam odpowiedzi na pytania w stylu, czy będzie Mane Six, czy, czy pojawią się jakieś inne postacie i tak dalej. Natomiast dostaliśmy pewne wskazówki od reżyserów i dotyczą one tego, czego możemy się mniej więcej spodziewać w filmie. Zaczynając od samego początku, chcieli oni, aby film był dostępny również dla osób, które prawdopodobnie nie są zaznajomione ze światem My Little Pony. Jest to logiczne, ponieważ jest to nowa generacja, będzie ona na Netflixie i tak dalej, więc prawdopodobnie trafi również do większej ilości osób i bardzo dużo osób może być też spoza fandomu M L P z generacji czwartej. Chcieliby oni również złożyć hołd starszym filmom i programom telewizyjnym, czyli chcieliby także, aby fani docenili to i zobaczyli, że po prostu oni się starali, prawda, zachować no, dosyć wysoki poziom. W filmie oczywiście będą występować easter eggi. Na samym y, początku już w ogóle, było, na pierwszym screenie, jaki dostaliśmy, była Sunny w swoim pokoju, a w tle już można było zobaczyć figurki Mane Six, prawda? Więc jest to już jeden z tych easter eggów. Prawdopodobnie będzie ich masa, ale no to był taki, wiecie, pierwszy, pierwsze takie oczko od twórców, że hej, nie zapomnieliśmy o was. Ale najważniejsze, co powiedzieli, to to, że zdecydowanie zachowali D N A przyjaźni to magia. Co to może oznaczać? No generalnie rzecz biorąc w sumie nie do końca wiadomo, natomiast D N A to jest coś, co jest tak naprawdę bardzo ważne, prawda? Czyli możemy spodziewać się tego, że możemy widzieć w tym filmie bardzo dużo nawiązań, bardzo dużo naleciałości, bardzo dużo tego, co widzieliśmy w generacji czwartej, Tutaj w filmie i prawdopodobnie później w serialu, tylko że w odświeżonej wersji, w nieco zmienionej wersji, prawda? Czyli według tego, co tutaj oni powiedzieli, nie musimy się obawiać o to, że będzie to jakieś zupełnie inne, że, że postacie będą jakieś takie proste, nie będą miały złożonego charakteru, że nie będzie można z nimi się w jakiś sposób utożsamić i tak dalej, i tak dalej. I tutaj płynnie można przejść też do następnej wypowiedzi, gdzie właśnie wypowiadali się, mówiąc, że bardzo naciskali na to, aby postacie miały swój urok, żeby bohaterowie tego filmu miały swoje własne cechy, żeby każdy mógł znaleźć coś w jakimś kucyku, powiedzmy, tak samo jak to było w generacji czwartej. Można było się w jakiś sposób utożsamić z Twilight, Applejack czy, czy Rainbow Dash, tak? I tutaj twórcy nam mówią, że zrobili dokładnie tak samo, że chcieli, aby każda z postaci miała swój charakter i żeby każdy mógł znaleźć coś dla siebie. I to jest najważniejsze chyba w tym wszystkim, prawda? Bo ja powiem szczerze, że oglądając generację czwartą, to jest właśnie główny, yy, główny czynnik, który mnie przyciągnął, że mogłem się utożsamić z tym, co dzieje się w serialu, z sytuacjami, które tam były, tak? Z, ale także z charakterem niektórych z postaci. No i to by było tak naprawdę na tyle. Chciałem tylko tak przybliżyć wam informację, że twórcy naprawdę się starali i chcieli, aby generacja czwarta również zaistniała w pewnym sensie w generacji piątej. I żeby to nie było takie, wiecie, odcięcie, ściana pomiędzy G cztery i G pięć i coś zupełnie innego. Że chcieli, żeby właśnie ten, to tak jak oni tłumaczyli, że to D N A, żeby zostało przeniesione z generacji czwartej na generację piątą. Także mam nadzieję, że będzie wszystko gites. Trzymajcie się i do usłyszenia już niedługo. Cześć, cześć! Na koniec chciałbym podziękować wszystkim wspierającym za to, że mnie wspieracie, a dodatkowo wyróżnić oczywiście tych na tierze jednorożca, także dziękuję Misiaczek, dziękuję Krystian San oraz Neksiu za wasze wsparcie. Trzymajcie się, pa pa!